Muzeum Regionalne w Jaśle posiada bardzo ciekawą, bogatą, liczącą ponad 100 egzemplarzy kolekcję polskich orłów wojskowych. Są to zarówno orły wojskowe, jak i orły formacji mundurowych. Jednym z najciekawszych eksponatów, jakim możemy się poszczycić, jest orzeł pierwszego pułku ułanów legionowych. Symbolem państwa polskiego od jego zarania jest orzeł biały. Widniał na sztandarach władców polskich, na tarczach rycerstwa, na monetach. Świadczy o niezależności naszego państwa. Do terminologii wojskowej orzeł na stałe został wprowadzony dopiero w czasach saskich, kiedy pojawił się jako godło na czapkach żołnierskich. Od tej pory na przestrzeni dziejów systematycznie towarzyszy żołnierzowi polskiemu, zarówno w czasach pokoju, jak i w czasach wojny. W okresie zaborów orzeł stał się elementem tożsamości narodowej. Dlatego towarzyszył polskim powstańcom. W Muzeum Regionalnym w Jaśle przechowujemy bardzo cenny eksponat. Jest to czapka z orłem z okresu Powstania Styczniowego. Jest to charakterystyczny orzeł wyhaftowany cekinami na biało-czerwonej kokardzie. Zgodnie z ówczesnymi przepisami był to taki regulaminowy orzeł używany w polskich formacjach powstańczych. Jest on naszyty na czapkę weterana Powstania Styczniowego. W 1914 roku, kiedy tworzono legiony, Polacy wrócili do symbolu orła jako godła na czapkach legionowych. W Muzeum Regionalnym w Jaśle posiadamy bogatą kolekcję różnych wersji orzełków legionowych. Były one wytwarzane w różnych wytwórniach na potrzeby różnych oddziałów, dlatego zachowało się wiele różnic. Jednym z najcenniejszych, jaki możemy Państwu zaprezentować, jest wizerunek godła pierwszego pułku ułanów legionowych. Była to formacja, która wywodziła się jeszcze ze słynnego oddziału Beliny Prażmowskiego, który jako pierwszy wkroczył na teren królestwa. Jak wiemy, czaka ułańskie były wysokie, a więc można było sobie pozwolić na umieszczenie okazałego orła. Jest to autentyczny eksponat pochodzący z okresu I wojny światowej. Jeżeli chodzi o orzełki legionowe, zachowało się wiele wersji. Takim punktem kontrowersyjnym, jeżeli chodzi o orzełki legionowe, jest kwestia korony. Niektórzy uważają, że w początkowym okresie funkcjonowania legionów, kiedy te oddziały powstawały, orzełek nie posiadał korony jako wyraz nawiązania do nowych tendencji demokratycznych. Uważano, że Polska odrodzona ma być krajem demokratycznym, a więc starano się zerwać z tą tradycją monarchii. Jednak zgodnie z nowymi badaniami można stwierdzić, że jest to też efekt pewnego rodzaju pomyłki, dlatego że podczas projektowania tego orła wykorzystano sztance z okresu powstania w Królestwie Polskim i przy produkcji ta korona się odłamała i uznano, że ten wzór jest ostateczny, a więc jakby troszkę tak przez pomyłkę ten orzeł bez korony był używany w formacjach legionowych. Później orzeł otrzymał koronę i zależnie od wersji była to korona otwarta lub korona zamknięta. W tamtym czasie bardzo często używano na wizerunku orła, na specjalnej tarczy, umieszczonej na tarczy Amazonek, numerów pułkowych. Tutaj mamy autentyczny orzełek trzeciego pułku Legionów z charakterystyczną cyfrą 3. W formacjach legionowych postarano się również o charakterystyczną czapkę. W początkowym okresie była to tak zwana maciejówka, czyli czapka używana powszechnie wówczas przez chłopów, mieszczan, robotników, okrągła czapka, która służyła jako nakrycie głowy. I właśnie wzór tej czapki jako prostej do wykonania uszycia wykorzystano jako pierwsze nakrycie formacji legionowych. Do właśnie tych czapek, często w takim kolorze sinym, bo pierwsze mundury miały kolor mundurów austriackich, był przypinany orzełek. Tu mamy właśnie orzełek legionowy z charakterystyczną literą L. Bardziej okazała była czapka oficerska. Tutaj mamy taką czapkę z orzełkiem, ale widzimy, że pasek już nie jest skórzany, tylko jest to taki ozdobny galon oficerski, a o tym, że nosi ją oficer, świadczy charakterystyczne słoneczko. Bo w początkowym okresie w legionach nie używano dystynkcji austriackich i oficerowie wyróżniali się takim charakterystycznym słoneczkiem, które świadczyło o tym, że mamy do czynienia z oficerem. Obok orłów legionowych na uwagę zasługują już orły, które powstały w okresie walk o granice państwa polskiego. I takim bardzo charakterystycznym orłem jest orzeł używany w oddziałach wielkopolskich. Wiadomo, że ten zabór pruski wybił się na niepodległość w wyniku jednego zwycięskiego polskiego powstania i oddziały wielkopolskie miały charakterystyczny orzełek, troszkę odbiegający od tych przyjętych wówczas wzorów. Przede wszystkim nie miał on tej charakterystycznej tarczy Amazonek. Należy również dodać, że oddziały wielkopolskie walczyły w czasie bitwy o granicę wschodnią i ich pomoc wybitnie przyczyniła się do utrzymania Lwowa. Obok formacji stworzonych przy boku państw centralnych, formacje złożone z Polaków powstawały również wśród armii przeciwnych. Przykładem może być Rosja, gdzie powstał Korpus Polski. Tu mamy taki charakterystyczny orzełek polskiego korpusu utworzonego w Rosji, gdzie na tarczy Amazonek mamy oko opatrzności, czyli znak opatrzności Bożej. Inną formacją, która powstała u boku państw Entanty, była polska armia utworzona przez generała Hallera we Francji, czyli tak zwana Błękitna Armia. Armia ta nawiązała do polskiej tradycji mundurowej, a jej godłem stał się orzeł biały. W muzeum przechowywane są również orły używane w oddziałach armii generała Hallera, czyli Błękitnej Armii. To jest autentyczna furażerka używana przez oddziały polskie we Francji, które później przybyły do Polski i przyczyniły się walnie do obrony polskiej niepodległości. Dodać również należy, że w oddziałach tych bardzo wielu żołnierzy stanowili żołnierze pochodzący z Galicji. Byli to zarówno emigranci polscy, którzy przybyli ze Stanów Zjednoczonych jako ochotnicy, ale również jeńcy wojenni, którzy na froncie włoskim dostali się do niewoli włoskiej i później na ochotnika zgłaszali się do armii tworzonej we Francji. W związku z tym, że w okresie I wojny światowej była bardzo duża różnorodność orłów, przystąpiono do reformy. I taki pierwszy wzór orła polskiego, który był orłem ogólnowojskowym, powstał w roku 1919. Mówi się o orle wzorze XIX. W Muzeum Regionalnym w Jaśle mamy całą kolekcję takich orłów, które służyły do mocowania na czapkach żołnierskich. Są to zarówno orły na śrubkach, na szpilkach, ale też przystosowane do przyszywania. Był to taki charakterystyczny orzeł z wysoko uniesionymi skrzydłami, zamkniętej koronie zwieńczonej z krzyżem i osadzony na tarczy Amazonek. Były różne wersje, zależnie od formacji. Oficerowie nosili głównie orły takie patynowane, jakby wzorowane na orłach srebrnych, ale bardzo często były też orły używane przez żołnierzy, służące do przyszywania. I mamy tu taki bardzo ciekawy egzemplarz orła wykonany nie z mosiądzu, ale ze zwykłej blachy aluminiowej. Jeżeli się przypatrzymy, widzimy nawet dziurki, które służyły do mocowania go na czapce. Niektóre orły, oprócz tego, że sam ich wizerunek jest bardzo atrakcyjny, mają bardzo ciekawe sposoby mocowania. A więc były to szpilki, były to śrubki, ale bardzo często też takie specjalne nakrętki aluminiowe, metalowe, w postaci takiego bączka, które chroniły też głowę żołnierza. Bo wiadomo, że takie mocowanie na śrubce było dosyć takie, powiedzmy, agresywne. Przy jakimś tam uderzeniu głową można było sobie zrobić krzywdę, dlatego używano tego typu rozwiązań, specjalnych nakrętek. W związku z tym, że w armii polskiej były różne formacje, niektóre z nich otrzymały troszkę inny wizerunek orła. Przykładem może być orzeł używany w polskiej marynarce wojennej. Jest to orzeł, gdzie na tarczy Amazonek umieszczono na błękitnym czy granatowym polu kotwicę z liną w kształcie litery S. Tu mamy takiego orła metalowego, ale bardzo ciekawy jest również orzeł marynarski haftowany.
To jest czapka należąca do mieszkańca miasta Jasła, pana Wincentego Cygana, który jako zawodowy podoficer Marynarki Polskiej służył w 1939 roku na okręcie Błyskawica. Był to okręt, który w ramach planu Pekin został skierowany do Wielkiej Brytanii. Jest to formacja, która walczyła po stronie Brytyjczyków od pierwszego do ostatniego dnia wojny. To jest autentyczna czapka pana Wincentego Cygana, który dosłużył się stopnia mata, bosman mata. Ta czapka została nam przekazana już po II wojnie światowej, kiedy pan Wincenty Cygan powrócił do Jasła. Cennym eksponatem jest również furażerka używana przez polskich pilotów walczących w walkach o Wielką Brytanię. Wiemy, że wśród nich było wielu mieszkańców miasta Jasła. Ich godłem był orzeł z charakterystycznymi skrzydłami husarskimi, wzorowany na tym, który był używany w formacjach lotniczych przed wybuchem II wojny światowej. Obok orła umieszczonego z boku furażerki widzimy brytyjskie guziki, bo zarówno mundur, jak i wyposażenie było brytyjskie. Podczas II wojny światowej Polska stworzyła największą armię podziemną. Była to Armia Krajowa, która walczyła z okupantem. Wiadomo, że w warunkach okupacji nie można było tych ludzi regularnie umundurować i wyposażyć, dlatego wiele orłów używanych w formacjach niepodległościowych wytwarzane było przez samych żołnierzy. Muzeum udało się zgromadzić ciekawą kolekcję orłów. Wszystkie były wzorowane na polskich orłach wojskowych używanych przed 1939 rokiem, ale produkowanych w warunkach chałupniczych. Tu jest bardzo ciekawy egzemplarz orła, który został odlany z mosiądzu. Bardzo ciężka, bardzo solidna konstrukcja. Większość orłów powstała w jakichś małych zakładach przy użyciu własnej produkcji matryc. Były produkowane zarówno z blachy aluminiowej, mosiężnej, jak i miedzianej. Często były oksydowane. Dla nas najciekawszym eksponatem, bardzo ciekawym, mającym własną historię, jest mały orzełek wykonany z aluminiowej chochli. Był on używany przez powstańca warszawskiego, ojca znanej aktorki pani Magdaleny Zawadzkiej, żony Gustawa Holoubka. Obok formacji związanych z Armią Krajową były również formacje związane z tym obozem lewicy. I tu mamy taki ciekawy, wykonany w warunkach konspiracyjnych orzełek, który był używany w oddziałach Gwardii Ludowej. Bardzo charakterystycznym wizerunkiem orła w zbiorach jest tak zwana kurica. Jest to orzeł używany w formacjach polskich, które powstały w Związku Radzieckim, utworzone przez Związek Patriotów Polskich. Miały one być przeciwwagą dla polskich sił zbrojnych na Zachodzie i podczas projektowania nowego munduru postarano się również, żeby orzeł był odmienny. Wzorowano się na orłach sarkofagów Piastów mazowieckich i jest to taki charakterystyczny orzeł, powszechnie nazywany kuricą.
Ma szeroko rozpostarte skrzydła, ostro zadartą głowę, szeroko rozstawione nogi i oczywiście nie posiada korony. To jest taka charakterystyczna sylwetka używana do końca 1944 roku, gdyż po wkroczeniu na ziemię polskie powrócono do orła wzoru sprzed 1939 roku, ale bez korony. Ciekawa kolekcja orłów związana jest również z polskimi formacjami walczącymi w czasie II wojny światowej na Zachodzie. Mamy tutaj orzełki wykonane właśnie na potrzeby zarówno pierwszego, jak i drugiego korpusu, które walczyły u boku aliantów na froncie zachodnim. Były one wzorowane na orle sprzed 1939 roku, ale miały troszkę inny rysunek, były bardziej takie wysmukłe. Trzeba powiedzieć, że większość z nich przystosowana była również do przyszywania na beretach i furażerkach. I tu mamy takie właśnie ciekawe orły, naszyte, wyhaftowane lub drukowane na takich patkach materiałowych. Były naszywane przez żołnierzy do beretów. To jest taka naszywka przystosowana dla oddziałów ogólnowojskowych, które nosiły mundury koloru khaki, ale na przykład znana dywizja generała Maczka nosiła czarne berety. I to jest właśnie orzełek z tej dywizji pancernej generała Maczka, naszyty już na taką ciemnogranatową czy czarną tkaninę, służył do przyszywania na czarnych beretach. Bardzo często wzorem brytyjskim te naszywki wyposażone były również w dystynkcje. I tu jest taki ciekawy oficerski orzełek haftowany bajorkiem, czyli takimi ozdobną nicią, przystosowany do naszycia na berecie. Wiadomo, że na emigracji oprócz mężczyzn znalazło się bardzo wiele kobiet. Wiele z nich służyło w formacjach wojskowych. I tu jest właśnie taki ciekawy orzełek używany przez kobiety walczące w Wielkiej Brytanii. Jest to orzełek tak zwanych pestek, czyli pomocnicza służba kobiet. Troszkę mniejszy, ale bardzo taki ciekawy, z wysoko uniesionymi skrzydłami, w koronie, przystosowany do zapinania w formie agrafki na berecie czy innej części munduru. Zaprezentowaliśmy Państwu fragment naszej kolekcji orłów wojskowych. Wszystkich zainteresowanych tym ciekawym tematem zapraszamy do Muzeum Regionalnego w Jaśle.